Kolejny materiał ze szczegółowym omówieniem nowości w EA FC 26 trafił do sieci. Tym razem jest to przegląd trybu kariery, a więc tego zakątka gry, który w FC 25, przynajmniej u mnie, pozostawił sporo do życzenia. I zresztą niedawno nawet nagrałem o tym jakiś skromny filmik, no ale mniejsza z tym, bierzemy się za konkrety i odpowiedź na pytania, co zmieni się w trybie kariery w FC 26 i jakie, i czy w ogóle jakieś ukryte ciekawostki znalazły się w materiale Deep Dive omawiającym ten temat. Po krótkim wstępie i przejściu do konkretów, jako pierwszą nowość EA wyróżniło dynamiczną karierę menedżera, która ponoć ma nam zapewnić unikalne nagrody, jak chociażby jakieś retrostroje drużyn klubowych i reprezentacji. Natomiast same wyzwania mogą trwać od kilku meczów do kilku lat, bo może być to na przykład awans z sezonu na sezon z czwartej ligi angielskiej aż do Premier League, więc faktycznie czegoś takiego jeszcze nie było. Natomiast pytanie, jak ciekawe zapewni nam to nagrody i ile ich będzie, no bo jeżeli w grze pojawi się wiele nowych retrostrojów, to może być faktycznie fajny smaczek. Te wyzwania mogą nakazać nam grę w konkretnej lidze albo nawet w klubie, więc bez wątpienia nie każdy się nimi zainteresuje, ale jest też spore grono graczy, którzy lubią wszelkie wyzwania i nie mają problemu, by się pod nie podstosować. Co jest tu jednak ważne, to fakt, że nagrody będą dostępne we wszystkich trybach gry, więc może ktoś będzie bawić się w karierę z myślą o Ultimate Team. Ostatnia kwestia w tym wątku to fakt, że pojawią się nowe stroje w trybie tworzenia klubu, natomiast będą to raczej jakieś domyślne trykoty z logiem EA Sports. Więc, no patrząc na to, łatwo dojść do wniosku, że te nowości przeznaczone są raczej dla wybranych, a kolejny wątek jest bardzo specyficzny, bo otrzymamy możliwość mieszania epok w karierze i gry ikonami oraz bohaterami, ale zaznaczone jest tutaj, że podczas budowy kariery będziemy mogli dodać dowolną kartę ikony lub bohatera zdobytą do tej pory. A więc nie będzie tak, że na rozpoczęcie kariery wrzucimy sobie Ronaldo Nazario do Arki Gdynia. No, chyba że ktoś zakupi edycję Ultimate, to otrzyma 3 ikony na start gry. No ale generalnie ikony w trybie kariery to nie jest coś bardzo przeze mnie pożądanego, bo w Ultimate Team jest sieka i tam gra się już czym się da. Jak tam się pojawi niedługo Zorro, to nikogo nie zdziwi, a kariera, przynajmniej u mnie, skupia się na takim realistycznym prowadzeniu klubu. Natomiast to też kwestia tego, kto czym chce grać, bo z pewnością nie jeden kibic Arsenalu będzie zachwycony, że do obecnej drużyny kanonierów wrzuci sobie legendarnego Henry'ego. No i dalej, coś, co na ten moment najbardziej mi się podoba, czyli rynek menedżerski, bo to jest coś, o co faktycznie prosili gracze. Jak pokazało EA, możemy zajrzeć do każdego klubu, zobaczyć, jak radzi sobie w nim obecnie trener i jaką mamy szansę w tym klubie na posadę. Trenerzy będą zwalniani, będą menedżerowie tymczasowi, a każdy z nich będzie budował drużynę wokół własnego stylu gry, więc Kluby będą zatrudniać menedżerów na zasadach znanych nam z rzeczywistości i jak to będzie funkcjonować, no trzeba będzie sprawdzić na własnej skórze, ale daje nam to jednak nadzieję na spore ożywienie trybu kariery w stylu, jaki widzieliśmy lata temu, gdzie drużyna z ekstraklasy prowadzona przez bota potrafiła dojść do finału Ligi Mistrzów i w kilka sezonów wyrosnąć na ekipę ocenioną na 5 gwiazdek. W świecie są takie akcje jak mistrzostwo Leicester City czy awans Bournemouth w 5 lat z czwartej ligi angielskiej do Premier League, no ale w grze to się nigdy nie działo i przez to było trochę nudno. No a teraz ta wymiana menedżerów faktycznie może sprawić, że jakiś randomowy klub po zatrudnieniu nowego trenera stanie się potęgą. Z tą nowością wiąże spore nadzieje. Kolejna kwestia w tym materiale to przypomnienie i zwrócenie uwagi na fakt, że tryb kariery opiera się na własnym realistycznym gameplayu, no i to już wiemy. Natomiast tu zwrócono uwagę na szczegóły, jakie wyróżnia ten rodzaj rozgrywki, że na przykład odbiory, bloki i rykoszety będą zależne od praw fizyki, co stworzy realistyczne, nieprzewidywalne momenty, a nasi obrońcy będą ciaśniej się ustawiać i trzymać nieco inaczej w kupie, czyli mniej szablonowo, co zresztą widać tutaj po klipach z gry w tle. Skuteczność stałych fragmentów gry i bramek zdobywanych głową też ma być zgodna z rzeczywistością i to zdanie sugeruje nam, że w Ultimate Team tej zgodności nie będzie, czyli główki znowu będą albo zbyt słabe, albo zbyt OP przystosowane do nowej gwiazdy, którą jest Zlatan. No i znowu dużo uwagi poświęcono tej rozgrywce realistycznej i generalnie to może być fajna rzecz, natomiast cały czas, jak to widzę, martwi mnie, że mając dwie gry w jednej, będzie się trzeba uczyć obu tych rodzajów rozgrywki, żeby w miarę ogarniać temat. Natomiast no może po prostu będzie tak, że gameplay w trybie kariery będzie zwyczajnie trudniejszy, bardziej wylewowy i będzie więcej goli i akcji z przypadku, no ale nie wypaczy nam to naszych umiejętności w Ultimate Team. Najważniejsze, że jeżeli nie będziemy chcieli, to i w karierze możemy grać na gameplayu z Ultimate Team, więc generalnie to jest nowość, na którą nie można narzekać i dobrze, że nie jest ona narzucona na siłę. Kolejna innowacja, jaką przedstawia nam EA, to nieoczekiwane wydarzenia, które tak jak rynek menedżerski mają wprowadzić różnorodność, emocje i nieprzewidywalność znaną z rzeczywistości, a będą to akcje typu, że chcemy sprowadzić jakiegoś zawodnika, mamy na niego pieniądze, no a tu nagle dostajemy informację, że klub ma jakiś problem finansowy i nasze środki zostają zamrożone na nieokreślony czas. Może być też tak, że wyciekną dane płacowe i to wkurzy naszych piłkarzy i obniży ich morale, albo możemy mieć jakiś problem z gwiazdą zespołu i przedłużeniem z nią kontraktu, no bo jej po prostu odbije, więc to jest mała rzecz, ale jednocześnie coś, co mnie interesuje bardziej niż na przykład ikony w trybie kariery, Bo zwyczajnie dodaje realizmu do gry. Będzie trzeba trochę pokombinować, a jednocześnie EA też zapewnia, że ta nowość jest opcjonalna i jeśli nie chcemy sobie dokładać takich trudności, można ją zwyczajnie wyłączyć, więc to jest na plus. I kolejna nowość to monitorowanie statystyk wybranych lig, gdzie będziemy mogli sprawdzić w pełni, co się dzieje, jakie oceny meczowe otrzymują zawodnicy, ile mają asyst, czystych kont, a do tego wszystkiego będzie można podpiąć skautów i zaglądać do danych z poprzedniego sezonu. Więc znowu, niby mała rzecz, ale pozwoli nam to chociaż trochę poczuć się, jakbyśmy byli prawdziwymi menedżerami, którzy mają nad tym wszystkim nieco kontroli i muszą trochę myśleć, aczkolwiek to akurat odebrać trzeba jako smaczek, bo jak zaczniemy karierę, my i tak będziemy wiedzieć z miejsca, kogo chcemy pozyskać do naszej drużyny. No bo co nam po analizie statystyk gościa, który jest napastnikiem mającym 40 tempa? On jako bot może robić liczby, ale nam się nie będzie nim dobrze grało, więc będziemy szukać takich gwiazd, jaką dawno temu był młody i perspektywiczny Ben Brereton. No ale ogólnie patrząc na te nowości, co do wyzwań nie jestem przekonany, bo narzucają mi trochę, co mam robić. Ikony w trybie kariery mnie osobiście nie interesują, ale już te pozostałe nowości to są z reguły rzeczy, o których mówiłem już dawno temu, że fajnie byłoby, żeby pojawiły się w grze, więc no jest szansa, że ta kariera trochę nas wciągnie w FC26, ale jednocześnie musimy mieć na uwadze, że tu nie ma jeszcze wszystkiego, czego przynajmniej ja chcę od lat, czyli chociażby realistyczny wzrost umiejętności zawodników i realistyczne transfery. Jak się okaże, że od pierwszego sezonu do Ekstraklasy znowu od tak przychodzi pograć po kilku Anglików, no to wciąż w mojej opinii zaburzy mocno realizm, o który stara się EA, więc wszystkiego, czego chcieliśmy, nie mamy, ale jest spora nadzieja, że ta kariera będzie i tak ciekawsza niż w ostatnich latach, no i tego się trzymamy, póki nie zagramy. No i na zakończenie muszę jeszcze pochwalić EA, że do tego materiału Deep Dive dobrało bardzo dobrego lektora, no aż miło było oglądać ten filmik w oryginale. Na dziś to tyle, do zobaczenia wkrótce. Cześć!